Ambitne narody zasługują na wielkie inwestycje. Taką inwestycją jest Centralny Port Komunikacyjny. To projekt, który powinien być wyłączony z jakiegokolwiek sporu politycznego. Dlaczego Centralny Port Komunikacyjny powinien powstać? Powinien powstać jak najszybciej. Oto dziesięć powodów. Transport i logistyka na miarę dwudziestego pierwszego wieku. Centralny Port Komunikacyjny to nie tylko lotnisko, to nowy system komunikacyjny Polski. To szybsze, bezpieczniejsze i wygodniejsze podróże w dowolne miejsce na ziemi. Rewolucja komunikacyjna. C P K to cała sieć nowej infrastruktury. Drogi, linie energetyczne, linie kolejowe. To rewolucja komunikacyjna naszych czasów. Impuls dla gospodarki. C P K to ogromne korzyści finansowe dla wszystkich polskich rodzin i potężny zastrzyk pieniędzy dla polskiej gospodarki. To wzrost P K B, to magnes dla inwestorów i to impuls rozwojowy dla całego kraju. Gwarancja bezpieczeństwa. Centralny Port Komunikacyjny to także większe bezpieczeństwo Polski, to szybszy przerzut wojsk, sprzętu i towarów. To strategiczny punkt infrastruktury NATO. Budowanie marki Polska. Centralny Port Komunikacyjny ogromnie umocni naszą pozycję na arenie międzynarodowej. Będzie dowodem, że Polska umie planować i realizować ambitne projekty infrastrukturalne. Współpraca międzynarodowa. Centralny Port Komunikacyjny zwiększy współpracę międzynarodową z naszymi sąsiadami, którzy także skorzystają na tym projekcie. To przesunie centrum rozwoju do Polski i wyrówna szanse między wschodem i zachodem Europy. Promocja polskiej kultury. C P K to także wielka inwestycja w promocję polskiej kultury, turystyki i edukacji. Będzie bramą dla milionów turystów, którzy zobaczą, jak wiele Polska ma do zaoferowania innym. Nowe, dobrze płatne miejsca pracy. Centralny Port Komunikacyjny to wymierne korzyści dla wszystkich Polaków. A koniec końców to pieniądze, które zostaną w waszych kieszeniach. Skok technologiczny. C P K to skok rozwojowy, który obejmie cały kraj. To nowe technologie, know-how, które zostaną w Polsce. Inwestycja w przyszłość. Lotnisko i infrastrukturę taką jak C P K posiada każde liczące się państwo. Nie możemy zostać w tyle. To inwestycja w przyszłość, która zapewni nam rozwój i bezpieczeństwo na kolejne dziesięciolecia. Centralny Port Komunikacyjny to więcej niż lotnisko i infrastruktura kolejowa. To może i powinien być projekt ponad podziałami. To gigantyczna szansa. Nie możemy zmarnować momentu, w którym jesteśmy. Centralny Port Komunikacyjny to nasz wspólny przystanek na drodze ku przyszłości.